Oto mały czerwony robocik zwany B.U.D. Mama, i kiedy mówię mama, mam na myśli statek matkę, wysłała go po gwiezdną roślinę potrzebną do uratowania planety, czy coś w tym stylu. Mniejsza o fabułę, popatrzcie na typa, jak śmiesznie biega. Co koleś. To jedna z najsympatyczniejszych rzeczy, w jakie ostatnio grałem. Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako Quaz, a z tego materiału dowiecie się, o co biega i dlaczego tak śmiesznie biega w Grow Home, wydanym jedynie na PC-ty z systemem Windows. Ubisoft Reflections, czyli ludzie znani ze stworzenia serii Driver, pamiętani przez takich staruchów jak ja za Shadow of the Beast i grzebiący dziś w wielu grach wydawanych przez Ubisoft, gdzieś w wolnym czasie zrobili coś, co można by uznać za grę niezależną, gdyby nie to, że cóż, wydał ją Ubisoft. Ale mniejsza o to, kto ją wydał. Czemu B.U.D tak dziwnie biega? Bo jest animowany proceduralnie, czyli cóż, animacja generowana jest za pomocą systemu fizycznego i algorytmów. Ale nie samo jego przebieranie nogami jest ciekawe, a to, co robi swoimi rękoma, łapkami, chwytakami. Bo B.U.D potrafi się wspinać i robi to w dość pokraczny, ale naturalny sposób. Podbiegamy do ściany, naciskamy lewy przycisk myszy albo lewy spust na padzie i nasz robocik chwyta się powierzchni lewą kończyną górną. Potem prawy przycisk lub spust i prawa kończyna. A potem celujemy w górę i naprzemiennie przytrzymujemy przyciski. Brawo! B.U.D się wspina. Ta sama mechanika chwytania wykorzystywana jest do łapania ruchomych obiektów i przesuwania ich. I to w zasadzie jest rdzeń całej zabawy. Chociaż B.U.D będzie też jeszcze szybował na zerwanych uprzednio kwiatkach oraz wyschniętych liściach, skakał po ogromnych grzybach, unikał wpadania do zabójczej dla niego wody czy bliskiego spotykania się z agresywnymi przedstawicielami okolicznej fauny. Celem tego wszystkiego będzie zbieranie kryształków dających różne ulepszenia, np. chwilowy odrzut oraz, cóż, hodowanie olbrzymiej rośliny trochę w stylu tej z baśni o Jasiu i magicznej fasoli, aż stanie się ona drogą do domu. Oto wielka roślina. Wyrastają z niej pędy z kwiatkami. Kiedy na nie wleziemy, możemy nimi, cóż, rosnąć przez kilka chwil, sterując kierunkiem wzrostu. A jeśli wbijemy łodygę w jedną z wiszących zielonych, zapewne wypełnionych czymś odżywczym wysepek, główna roślina nieco urośnie. I tak oto pniemy się coraz wyżej poprzez świat gry do kolejnych wysp i eksplorujemy śliczne lokacje. I to jest w zasadzie wszystko, o co tu chodzi. Grow Home to gra, w której czerpie się przyjemność ze wspinania się, kombinowania, jak dotrzeć do widzianego gdzieś w oddali kryształku albo lokacji i eksplorowania fizycznie interaktywnego świata. Przy czym to zwiedzanie jest tak naprawdę najważniejsze, dlatego boję się za dużo pokazywać, aby nie psuć wam przyjemności, jeśli zdecydujecie się zagrać. Powiem tylko, że już na samym początku gry spotykamy przesłodkie owce, które przed nami trochę uciekają, poza jedną uwięzioną pod kamieniami, która po uwolnieniu będzie za nami chodzić i jeść nam z ręki. Elizabeth z Bioshocka, Ellie z The Last of Us, najlepsza postać towarzysząca w grach jest tutaj. Nie wierzycie? Spójrzcie w te oczy. Spójrzcie w nie.
Te oczy! Ale wracając do poważniejszego tonu, Grow Home to mała gra. Ze 3 godzinki relaksu z okazjonalną frustracją, kiedy spadamy z jakiegoś wysokiego miejsca i musimy się wspinać kilka minut, aby odrobić stratę wysokości. A potem kończy się główna przygoda i można się jeszcze nieco pobawić w poziomie bonusowym. To gra w sam raz na oderwanie się od wybuchów, pościgów i strzelanin między dwiema premierami AAA. Mało? Może i tak, ale też i Grow Home specjalnie drogie nie jest, szczególnie kupowane w złotówkach na Uplayu, bo Steam dorzuca parę złotych do kosztów z powodu kursu euro. Nie jest to nic specjalnie nowatorskiego, ale rozgrywka jest dostatecznie nietypowa, aby czynić grę oryginalną, a oprawa i udźwiękowienie na tyle ładne, aby naprawdę przyjemnie się z tym obcowało. Nie rewolucja, ale jedna z tych małych perełek, nad którymi warto się pochylić. Ponadto te oczy. Cóż, udanego hodowania gwiezdnej rośliny. Game on!